Film pod tytułem Jak okrada nas państwo. W życiu każdego z nas przyjdzie moment, że kończymy edukację i czas rozejrzeć się za pracą. Jako osobie bez doświadczenia pracodawca zaproponuje pracę za najniższą krajową, czyli za tysiąc sześćset złotych. Myślimy wtedy, jak na pierwszą pracę to nie jest źle. Rozczarowani jesteśmy wtedy, kiedy na konto przychodzi pierwsza wypłata. Jesteśmy zdziwieni, że zamiast tysiąc sześćset złotych na konto przyszło tysiąc sto złotych. Z czego to wynika? Pracą. Ile podatków jest w twojej pensji? Państwo zabiera ci ponad połowę pieniędzy. Oto jak w polskim wydaniu wygląda tanie państwo. Eksperci wyliczyli, że ponad połowę z tego, co zarabiamy, musimy oddawać w postaci różnych podatków. Płacimy władzy daninę niemal na każdym kroku, kupując jedzenie, płacąc rachunki czy zabierając dzieci na lody. Polacy jedną trzecią swoich wynagrodzeń oddają państwu w postaci podatku dochodowego, składek na Z U S, podatku V A T i akcyzy, podaje Gazeta kropka p l na podstawie wyliczeń TaxCare. Niestety, proszę państwa, to nieprawda. Przeciętny obywatel oddaje państwu dużo więcej. Ile zabiera nam państwo? Porównanie między Polską a Wielką Brytanią. Okazuje się, że Polak zarabiający średnią krajową, trzy tysiące dwieście dwadzieścia pięć złotych brutto, dostaje do ręki zaledwie dwa tysiące trzysta trzynaście złotych. Jakby tego było mało, w ciągu miesiąca państwo zabierze nam z tych pieniędzy jeszcze czterysta siedemdziesiąt cztery złote. To zwykły rozbój. Jeśli to wszystko podliczyć, ze średniej pensji zostaje zaledwie tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć złotych, a to oznacza, że tak zwana rzeczywista stopa opodatkowania przeciętnego pracownika zatrudnionego w Polsce na podstawie umowy o pracę wynosi pięćdziesiąt dwa procent. Dla porównania, dużo od nas bogatsi Amerykanie w podatkach oddają tylko dwadzieścia trzy przecinek sześć procent swoich dochodów. Podatki pośrednie płacone w kupowanych produktach za przeciętną pensję netto w Polsce w dwa tysiące jedenastym roku. Państwo wydusza z nas stanowczo za dużo. W rodzinie, gdzie oboje rodzice pracują, tak naprawdę pensja jednego z nich w całości trafia do państwowej kasy. Są to gigantyczne pieniądze. Średnio zarabiający Polak w ciągu roku oddaje państwu aż dwadzieścia trzy osiemset złotych. Ile warta jest Twoja praca? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, tyle, ile ktoś jest gotowy za nią zapłacić. Pytanie, czy to, co dostajesz w postaci wypłaty, odzwierciedla faktyczną wartość tej pracy? Tak naprawdę, Twoja miesięczna wypłata to tylko sześćdziesiąt procent tego, ile warta jest Twoja praca. Dlaczego? A dlatego, że pomiędzy Ciebie a Twojego pracodawcę wchodzi państwo, które pod przymusem zabiera czterdzieści procent Twojego wynagrodzenia. Załóżmy, że znaleźliśmy wymarzoną ofertę pracy i ktoś zgodził się nas zatrudnić. Wynegocjowaliśmy wynagrodzenie, niech będzie to kwota cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Dużo, niedużo, po prostu umówiliśmy się z pracodawcą, że w zamian za taką kwotę, która co miesiąc będzie wpływać na nasze konto, będziemy świadczyć na jego rzecz pracę. Pomimo tego, że my co miesiąc dostajemy cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych na konto bankowe, rzeczywisty koszt naszego pracodawcy wynosi siedem tysięcy osiemset złotych. Innymi słowy, abyśmy mogli dostać cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych, tak zwane wynagrodzenie netto, nasz pracodawca musi przeznaczyć na ten cel siedem tysięcy osiemset złotych. Co się zatem dzieje z pozostałymi trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych, które przecież wypracowaliśmy w ciągu mijającego miesiąca? Otóż zabiera je państwo, a ściślej rzecz ujmując Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Narodowy Fundusz Zdrowia i Urząd Skarbowy. Skąd bierze się zatem narzut na wynagrodzenie w wysokości trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych? Zarówno pracodawca, jak i pracownik zobowiązani są do ponoszenia ciężarów finansowych na rzecz instytucji państwowych, które z kolei zajmują się redystrybucją tych środków w postaci wypłaty różnych świadczeń i dostarczania rozmaitych usług publicznych. Na potrzeby analizy skupię się na całkowitych kwotach składek, nie zagłębiając się w niuanse podziału składek pomiędzy pracodawcę i pracownika, bo chodzi tutaj głównie o pokazanie tego, ile w rzeczywistości pieniędzy przez nas wypracowanych, oddawanych jest do budżetu państwa. Jak już wspomniałem, naszym wynagrodzeniem dzielimy się z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, Z U S, Urzędem Skarbowym, U S, Narodowym Funduszem Zdrowia, N F Z. Głównym beneficjentem narzutu na nasze wynagrodzenia jest Z U S, który zabiera około dwadzieścia siedem procent całego wynagrodzenia, które na naszą pracę przeznacza pracodawca. W odniesieniu do naszego przykładu daje to kwotę około dwa tysiące sto dwadzieścia złotych. Co się na nią składa? Składka na ubezpieczenie emerytalne tysiąc dwieście osiemdziesiąt złotych, składka na ubezpieczenie rentowe pięćset złotych, składka na ubezpieczenie chorobowe sto sześćdziesiąt dwa złote, składka na ubezpieczenie wypadkowe sto dziesięć złotych, składka na fundusz pracy sto sześćdziesiąt dwa złote, składka na fundusz gwarantowanych świadczeń pracowniczych sześć złotych. Pozostałe dwie instytucje pobierają czterokrotnie mniej niż ZUS. W przypadku Urzędu Skarbowego jest to kwota pięćset dwadzieścia złotych, siedem procent wynagrodzenia pracodawcy, natomiast Narodowy Fundusz Zdrowia pobiera pięćset dziesięć złotych, co oznacza około sześć procent wynagrodzenia od pracodawcy. Jak wygląda podział wynagrodzenia? Co otrzymujemy w zamian? Mglistą obietnicę wypłaty emerytury po osiągnięciu podniesionego ostatnio wieku emerytalnego, możliwość uzyskania renty w przypadku T F U T F U, niezdolności do pracy, wypłatę osiemdziesiąt procent wynagrodzenia w przypadku choroby, przy czym pamiętajcie, że pierwsze trzydzieści trzy dni waszej nieobecności w pracy pokrywa z własnej kieszeni pracodawca, bo ZUS zaczyna płacić dopiero od trzydziestego czwartego dnia twojej choroby, świadczenie w razie wypadku w pracy, przy pracy lub w drodze do pracy. Od N F Z dostajemy hipotetyczną opiekę zdrowotną. Hipotetyczną, bo jak chcemy się dostać w miarę szybko do lekarza, to i tak zapłaćmy i pójdziemy prywatnie. No i nie zapominajmy, dzięki podatkom mamy możliwość jeżdżenia po supernowoczesnych autostradach, a o nasze bezpieczeństwo zadba policja, która dzielnie walczy z pijakami i piratami drogowymi. Podsumowując, pracując przez miesiąc wypracowujemy kwotę, z której tylko sześćdziesiąt procent trafia do naszego portfela. Pozostałe czterdzieści procent zabiera państwo w postaci obowiązkowych składek na ubezpieczenia społeczne, ZUS, podatków, U S i obowiązkowej składki na ubezpieczenie zdrowotne, N F Z. Przy czym, pamiętajmy o tym, że są to wyłącznie składki na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne, choć w przyszłości postaram się udowodnić, że w istocie są to ciężary podatkowe, a nie ubezpieczeniowe, oraz podatki dochodowe. Jako konsumenci zasilamy również budżet państwa opłacając akcyzę i V A T, o czym również postaram się napisać w przyszłości. Weźmy przykład rodziny Kowalskich model dwa plus dwa, mąż zarabia trzy tysiące złotych netto miesięcznie, a żona dwa tysiące złotych netto miesięcznie. Miesięczne wydatki rodziny to żywność tysiąc pięćset złotych, książki pięćdziesiąt złotych, transport trzysta złotych, rozrywka i rekreacja trzysta złotych, leki i zdrowie sto złotych, mieszkanie i energia tysiąc pięćset złotych, artykuły higieniczne pięćset złotych, odzież trzysta złotych, telefon i internet sto złotych, inne zero złotych, alkohol dwa butelki wina i dziesięć piw, benzyna trzysta złotych, papierosy zero złotych. Rodzina płaci rocznie pięćdziesiąt sto dziewięćdziesiąt sześć złotych podatku. Rocznie państwo zabiera Kowalskim równowartość nowego samochodu osobowego. W ciągu pięciu lat państwo zabiera Kowalskim nowe mieszkanie. Sprawdź, ile tobie zabiera państwo na stronie internetowej w w w kropka sprawdzpodatki kropka p l. Nie daj się oszukać. Weźmy inny przykład. Zarabiając dwa tysiące złotych netto miesięcznie, płacisz ponad dwadzieścia trzy tysiące złotych podatku. Nie wierzysz? A jednak pracodawca płaci trzy tysiące trzysta dwadzieścia pięć złotych, z tego ZUS składka emerytalna pięćset czterdzieści dwa złote, ZUS składka zdrowotna dwieście szesnaście złotych, ZUS składka rentowna sto sześćdziesiąt siedem złotych, ZUS składka wypadkowa osiemdziesiąt dwa złote, ZUS składka chorobowa sześćdziesiąt osiem złotych, ZUS składka Fundusz Pracy sześćdziesiąt osiem złotych, ZUS składka F G S P trzy złote, zaliczka na podatek dochodowy sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, po podliczeniu wynosi tysiąc trzysta dwadzieścia pięć złotych. To jeszcze nie koniec podatków. Dostając co miesiąc dwa tysiące złotych wypłaty, płacisz jeszcze V A T dwadzieścia trzy procent trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, akcyza na paliwo sześćdziesiąt złotych, akcyza na energię sześćdziesiąt złotych, podatek od nieruchomości trzydzieści pięć złotych, podatki lokalne sześćdziesiąt pięć złotych, i to po podliczeniu wynosi pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Z tych dwóch tysięcy złotych, które zarobiłeś, zostało ci tysiąc czterysta pięć złotych. Po dodaniu tysiąc trzysta dwadzieścia pięć złotych plus pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych wynosi tysiąc dziewięćset dwadzieścia złotych, co oznacza, że państwo co miesiąc zabiera ci tysiąc dziewięćset dwadzieścia złotych, co w skali roku wynosi to tak, dwanaście miesięcy razy tysiąc dziewięćset dwadzieścia złotych wynosi dwadzieścia trzy tysiące czterdzieści złotych. Z tego wynika, że w skali roku oddajesz państwu dwadzieścia trzy tysiące czterdzieści złotych. Gdyby przeciętny Kowalski dostawał całą swoją pensję do ręki i na koniec roku musiał zapłacić jednym przelewem dwadzieścia trzy tysiące złotych, prawdopodobnie złapałby za kosę, widły lub łopatę i poszedł pod Sejm i rozgromił Towarzystwo Wzajemnej Adoracji. Nie daj się okradać. Jak kiedykolwiek usłyszysz, że jakikolwiek polityk obiecuje, że on i jego partia stworzy jakiekolwiek miejsca pracy, to powinniśmy puknąć się w głowę i powiedzieć, chyba dla kolejnych urzędników. Miejsc pracy nie tworzą politycy, tylko pracodawcy. Jeżeli państwo wtrąca się do gospodarki, to ogranicza większe zarobki i więcej miejsc pracy. Jeśli wydaje ci się, że mało zarabiasz, to nie miej pretensji do pracodawcy, tylko do państwa, bo to oni okradają cię z wypłaty, a nie pracodawca. Podsumowując, obecny rząd to oszuści i złodzieje.
Potrafią tylko okradać zwyczajnych Polaków. Nawet niewolnik w starożytnym Rzymie miał się lepiej. Chociaż pracodawca dał mu dziesięć procent wynagrodzenia, to zapewnił mu wyżywienie i dach nad głową. Polska to kraj rządzony przez złodziei. Pamiętajmy, raz na cztery lata wybieramy rząd i dobrze się zastanów, na jaką partię będziesz głosować. Przeczytaj dobrze program każdej partii. Jeżeli chcesz być nadal okradany z wypłaty, to głosuj na socjalistów. Wybór należy do ciebie. Koniec.